Pobij to! Ha! I co teraz, głąbie?
Długo jeszcze będziesz ciągnąć tę żenadę?
Aż wygram.
Przecież jesteś jedynym graczem.
No właśnie.
Halo? Nie zrobił tego. Nie. O M G. Nie zrobił tego.
Emma, wygląda na to, że jednak to zrobił.
Ashton właśnie zerwał z Mindy.
Ashton Brown z twojej klasy?
Nie. Ashton, kierowca mojego statku kosmicznego. Tak, Ashton Brown!
Nie zrobił tego.
Zrobił.
Nie.
Tak!
Nie gadaj.
Muszę go wystalkować na Facebooku.
Koniecznie. Idziemy na pizzę?
Jasne!
Chodź. Możesz nie oddychać tak głośno? Rozpraszasz mnie.
Vanessa, lecz się.
Ty się lecz. Na głowę. Zaraz znajdę ci numer do terapeuty.
Świetnie! Szybko zauważysz, że wszystkie moje problemy są spowodowane tobą!
Współczuję.
Naprawdę mi współczujesz?
Nie tobie, terapeucie.
Mamy poważniejszy problem. Mój komputer chyba padł na zawsze. Muszę sobie kupić nowy. Cześć siostra, co robisz?
Nic.
Zgadnij, co właśnie przyszło!
Poczekaj.
Na co?
Aż zacznie mnie to obchodzić.
Dobra, i tak ci pokażę. To nowy laptop!
Jest super!
Jest super!
Uuu!
Uuu!
Mogę pożyczyć laptopa?
Nie.
Ale...
Nie!
Przecież...
Której części słowa nie nie rozumiesz?
Jesteśmy siostrami. Powinnyśmy sobie pomagać. Czemu zawsze musisz być taka wredna?
Chyba naprawdę jest jej przykro. Uuu, moje tosty są gotowe. Wychodzę!
Dobra, pa! Na pewno nie będę używać twojego laptopa, kiedy cię nie będzie.
Mam rozładowany telefon. Powiedz mamie, że poszłam do galerii.
No jasne, że jej nie powiem. Pa!
Ta książka jest w jakimś obcym języku. A, czytałam do góry nogami. Dzieci, wróciłam! Cześć, mamo! Zawieziesz mnie jutro na urodziny do Oliwii? A może by tak jakieś... Cześć, kochana mamusiu! Jak było w pracy? Świetnie, córeczko! Dziękuję, że pytasz. A w ogóle to czemu siedzisz w butach na kanapie? Bo to serial Disney Channel. Racja. To dasz radę mnie podwieźć? Dałam ci życie, dziecko. Nie przeginaj. Mamo, proszę. Pogadamy później. Przyszłam tylko zostawić zakupy. Rozpakuję za mnie, dobra? Strasznie się śpieszę na siłownię. Trzeba zrobić formę na lato. Mamy listopad. A ty nienawidzisz siłowni. Mamo? No dobra, przejrzałaś mnie. Idę z koleżankami do kina. Jest piątek. Wiesz co, ty też powinnaś gdzieś wyjść. Cały czas siedzisz w domu. A jak cię proszę, żebyś zawiozła mnie do Oliwii, to się nie zgadzasz. Uff. Dobra, dobra, zawiozę cię. Tylko pamiętaj, żeby wsadzić mięso do lodówki. Śpieszę się. Pa! Pa! Nie chcę tego widzieć. Emma mnie zabije.
Wróciłam i zgadnij, co kupiłam.
Bilet w jedną stronę do odległego kraju, z którego nigdy nie wrócisz?
Lepiej nowe buty!
O, świetne! W takim razie ubierz je i wyjdź!
Czy to mój laptop?
Nie?
Oddawaj go! Co ty z nim zrobiłaś? Oszczędzałam na niego trzy lata, jak mogłaś.
Emma! Obudziłam cię? Nieważne.
To strefa wolna od głąbów. Zapraszam wyjść.
Przyszłam cię przeprosić.
Nie obchodzi mnie to. Nie chcę cię widzieć.
Emma, naprawdę mi przykro. Wiem, że nie powinnam była brać twojego laptopa bez pozwolenia i obiecuję, że więcej nic takiego nie zrobię. A poza tym tato go naprawił. Proszę, zobacz sobie.
O, działa. Dzięki.
Widzisz, to co? Zgoda?
Zgoda, ale robisz za mnie matmę przez miesiąc.
No dobra. Jesteśmy siostrami. Powinniśmy sobie pomagać.
Powinnyśmy.
Powinnyśmy. <laughs> No Maja! Umyłam się. Mm. Jeszcze raz. Za późno. No jasne, że jej nie powiem. Nie, to brzmiało jak wieśniak.
Uuu!
Emma, naprawdę mi przykro. Nie powinnam była brać twojego... Nie, ty dalej jesteś na mnie wkurzona. Dopiero się odkurzasz, kiedy... Dopiero się odkurzasz, kiedy ja pokazuję ci, że jest naprawiony. I wtedy się masz zainteresować.
Dobra.
Aż wygram.
Znisz. Aż wygram. Takie.
Aż wygram.
O no, jeszcze raz.
A!
Nie zrobię tego.
Nie, nie wychodź z roli, nawet jak coś takiego się stanie, nie wychodź z roli.